Siemano widzowie, dzisiaj do wygrania macie oto taką piękną M cztery za szesnaście złotych. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić lajka, suba i napisać w komentarzu, do jakich broni w przyszłości chcielibyście, żebym roz-, jakby do jakich broni chcecie, abym rozdawał skiny w przyszłości, bo chciałbym jakby się, chciałbym po prostu wiedzieć, do jakich, jakich broni używacie najczęściej i jakich, do jakich broni chcielibyście mieć skinki. Także ja już nie przeszkadzam i zapraszam na odcineczek. Siemano widzowie, witam po raz kolejny na G cztery Skins. Ja już jestem w domku, w sensie w Rzeszowie już jestem, także będziemy kręcić już, że tak to powiem, standardowo. <clears throat> Przypominam o tym, że, e, pierwszego marca będzie, będzie już wiadomo, jakie skiny, e, będą na tego giveawaya dla osób wpłacających z moim kodem, ale w, w tym momencie mogę was zapewnić, że na pewno będzie to kwota powyżej dwustu złotych, także coraz, coraz więcej. Także bardzo się cieszę, bo faktycznie ten mój kodzik śmiga, także, y, także właściciele, czy właściciele, no, y, osoby, które są za to odpowiedzialne, zgodziły się, żebym mógł podwyższyć dla was ewentualnego giveawaya, także bardzo się z tego powodu cieszę. A my sobie zaczniemy może od takiej skrzyneczki, takiej bitewki za siedem stóweczek na początku. No i zobaczymy, czy, czy uda się coś tutaj eleganckiego zgarnąć. Zaczynamy od skrzynki Pinki, potem Ciekawski, Exclusive Premium, Silk Silk i Hydrotus, czyli chyba moja jedna z ulubionych skrzynek, no bo faktycznie tutaj te itemki często dropią dobre. No i dobra, zaczynajmy zabawę w takim razie. Pinki no dla Arnolda dała najlepiej. No ale my też nie jesteśmy z tyłu, bo czterdzieści dwa złote to nie jest najgorsze. Tutaj środek dało dobrze, a my trafiamy gówno za czterdzieści osiem gyra. Dobra, Exclusive. Okej, tutaj jest... Yy, aha, Hellfire droższy niż Empress. No to ciekawe akurat, nie wiedziałem nawet. Premium, o, Judgment of Anubis, tragicznie. No i pytanie, czy te dwie skrzynki nas uratują, bo jak na razie jesteśmy dosyć... Ty, Onitaji! A czekaj, jak... Ale my trafiamy Onitaji, który jest mega drogi. Okej, myślę, przestraszyłem się na, na chwilę, że to jest, y, ten Glock mega drogi. No ale patrzcie, pierwsza bitewka i od razu dwa kanty. No kurde, tak można grać, takie, takie bitwy można robić. Dobra. Kurde, lata mi to jakaś mucha. Sprzedamy sobie w takim razie wszystko jak na razie. No i elegancko, mamy już na razie proficik. To co, pokminimy coś dalej, otwórzmy może coś innego. Tym razem zróbmy może skrzynkę, znaczy bitewkę zróbmy jeszcze z tych skrzynek, yy, że tak to powiem, eventowych, bo za niedługo one pewnie znikną, to, to warto byłoby jeszcze raz je sprawdzić, jeszcze raz je pootwierać. No i zrobimy sobie, no to będzie grubsza bitwa na pewno, no bo chcę dodać te wszystkie skrzynki, to wyjdzie grubas, dlatego zrobimy na dwie osoby. I przywołamy sobie od razu bota. Y, Jeszcze na początku te Frostfire'y, później The Icebreaker. No i zobaczymy. Ta skrzynka, wydaje mi się, ogólnie ta najtańsza za dwadzieścia osiem złotych daje moim zdaniem najlepiej z tych wszystkich, ale zobaczymy. Bo tak jakby moje, moje, moje doświadczenie to faktycznie z tej skrzynki najczęściej coś leciało. Zaczynamy ładnie z Glockiem Neon Noir za czterdzieści cztery złote. Drugi, okej, tutaj to poleciało teraz dobrze, Chromatic Aberration. No i trzeci rzut.
No niestety, gówno dało w sumie. Także całkiem, całkiem niefajnie. Na razie jesteśmy na prowadzeniu, ale to jest delikatny. O, tutaj ładny, ładny poleciało. Za sześćdziesiąt osiem złotych trafiliśmy Elite Wilda, The Icebreaker drugi. No tutaj niestety Grim, a Grim jest bardzo tani. No i zobaczymy, trzeci Icebreaker i... No okej, Deagle zdecydowanie będzie lepszy niż nasz Oceanic Maczek. No i dobra, Lorebringer. Pokaż mi Lorebringera. Oj, Fever Dream to też jest drogi item, ale wydaje mi się, że stoimy w miarę na równo z botem. Kolejna skrzynka Cordikera, no jemu teraz zaczęło dawać dobrze, nam z tych Lorebringerów nie daje najlepiej. I trzeci, ostatni, Water Elemental, ale tu też lepszy, bo w Factory New się trafił ten Sydmet. I teraz te skrzynki, no drogie, one zdecydują na pewno o wszystkim. No my trafiamy na razie słabo, jesteśmy pięćset do tyłu, no musi coś polecieć z Ice Kinga. Mamy Darkwatera, no nie będzie to wystarczające jeszcze do przebicia, więc teraz Glacial Rider musi dać coś naprawdę grubego. Huntsman, okej, powinniśmy to mieć. Elegancko, mamy wina. No i powiem wam, że dzisiaj dwa bitewki, dwa winy. No ten winek troszkę gorszy niż poprzedni, bo no tutaj tysiąc pięćset zainwestowane, tysiąc osiemset zwrotki, także no nie jest, znaczy tysiąc dziewięćset zwrotki, także, także nie na najlepiej. Mogło być zdecydowanie lepiej moim zdaniem, ale dobra, cały czas proficik rośnie, a o to nam przede wszystkim tutaj chodzi. Dobra. I co możemy teraz otworzyć? Ja ogólnie po tej bitwie planowałbym jakiegoś skinka może dla was rozdać. Dzisiaj coś ciekawego można byłoby wam rozdać, ale dobra, na początku zacznijmy sobie od dwóch nuklearów. Jeszcze jedną taką skrzynkę, jeden Amar, jeden Loreus, albo nie, jeden Chasik, jeden Hydrotus i na końcu na przykład takie glowsy. Spróbujmy taką bitewkę na dwie osoby zakręcić za tysiąc siedemset. No gramy dzisiejszym, już można powiedzieć, profitem. No i zobaczymy, czy uda się ten proficik pomnożyć, czy, czy jednak ten proficik stracimy. No i to jest bardzo ważne pytanie. No zaczynamy ze skrzynek nuklear, no tutaj jak poleci na przykład taki Deagle, na którego jest cztery procent szans, no byłoby świetnie po prostu. Mam nadzieję, że uda się na lewo go trafić. No niestety, pierwszy rzut mega słaby, no ale bot też nie trafił nic ciekawego. I drugi, no równie chujowy. No niestety, nukleary nie oddały, teraz mamy Windmilla. U, mamy Stiletto Knife Tiger Tucie, okej, to jest dwa tysiące, także praktycznie to, co bitwa się już wzw-, zwraca. No i pytanie, czy uda się ten proficik pod-, podtrzymać i czy coś jeszcze trafimy, no bo skrzynki się jeszcze nie skończyły. Niestety Galile nie za bardzo. Tutaj poleciał ładny Galil za pięć stówek i bot nas goni. Już tysiąc do tyłu jest tylko. Kill confirm. Mam nadzieję, że glowsy nam tego nie zabiorą. sześćset złotych przewagi mam w tym momencie. Błagam. Dobra, okej, to są tanie powiem, bo na szczęście w Wellwornie poleciały. I patrzcie! Mam piąteczkę, to jest bardzo ładna bitwa, no wszystko dzięki temu Stiletto Knife. Ale szczerze powiem wam, że mi się na przykład, y, Stiletta nie podobają, jeśli mam być szczerym. Nie jestem fanem ogólnie tego noża, ale sobie go na pewno scholdujemy, jako podtrzyma, jakby będzie podtrzymał nasz balans, żebym tutaj za szybko nie wjebał. No i dobra, y, to co, będziemy otwierać jakieś skrzynki i może coś ciekawego uda mi się wam rozdać. Może zaczniemy sobie z-, od na przykład Ginoldów, bo Ginoldy zauważyłem, że też b-, fajna skrzynka, lubią sobie coś ta-, czasami rzucić.
Hyperbestię mamy, mamy tu Ferry i Neon Noir. To jest bardzo dobry rzut. Pytanie, czy... Okej, dwieście złotych fabrycznie nowy poleciał. No taka M cztery, no nie, no nie, ja bym wolał jednak coś tańszego, bo wolę wam zrobić giveawaya większego niż, niż rozdawać pod odcinkami. No tutaj niestety słabo zarzucił. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Ice Cold Atheris, okej, bardzo ładnie rzuca w ogóle swoją drogą. Patrzcie, każdy item jest profitem. Każdy item jest profitem. A w komentarzu możecie napisać, y, jak, jakie skinki byście chcieli, bo to też, wiecie, ja bym wam z przyjemnością coś rozdał, tylko chciałbym, żeby ten skin był przydatny, a nie, że w- wrypacie, wyprypiecie go z powrotem na stronę. Taki skin, który do broni, które zdecydowanie by wam się podobały. No teraz niestety Ginold znowu zabrał, ale patrzę i teraz zdecydowany proficik. Dobra, mm, wydaje mi się, że z tej skrzynki chyba nie znajdziemy niczego ciekawego, także może pójdziemy sobie do sklepu i tutaj poszukam jakiegoś ciekawego itemu dla was i dam wam znać, co dla was przygotowałem za chwileczkę. Także dzisiaj do wygrania będzie oto ta M cztery, a ja już dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego materiału, mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie, zostawcie lajka, suba, napiszcie w komentarzu, jakiej, do jakich, y, do jakich broni chcielibyście mieć skina, a już się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, siemanko!